Niesamowite skarby odkryte w zwykłych domach. 5. Pewne małżeństwo ze Stanów Zjednoczonych podczas remontu piwnicy znalazło w ścianie ukrytą walizkę z lat 50. W środku znajdowały się trzy paczki starych banknotów o łącznej wartości 23 tysięcy dolarów. Para przeznaczyła znalezione pieniądze na spłatę kredytu za dom. 4. W 1978 roku dwójka dzieci, kopiąc w ogródku w Los Angeles, natrafiła na coś twardego. Okazało się, że pod ziemią zakopany jest luksusowy samochód Ferrari Dino 246 GTS. Auto zostało tam ukryte przez poprzednich właścicieli w ramach oszustwa ubezpieczeniowego. 3. Mieszkaniec Tennessee, sprzątając dom po zmarłym wujku, znalazł na strychu stare kartonowe pudełko. W środku znajdowały się nietknięte od lat 40. paczki z kartami baseballowymi. Okazało się, że to jedna z najrzadszych kolekcji na świecie, warta ponad 1 000 000 dolarów. 2. Pewna para z Kalifornii podczas spaceru z psem na terenie swojej posiadłości zauważyła wystającą z ziemi zardzewiałą puszkę. Odkrycie doprowadziło ich do 8 kolejnych puszek, w których znajdowało się ponad 1400 rzadkich złotych monet. Wartość skarbu oszacowano na ponad 10 milionów dolarów. 1. Brytyjski kolekcjoner pojazdów wojskowych kupił na eBayu stary iracki czołg. Podczas jego renowacji w zbiorniku paliwa znalazł 5 sztabek czystego złota o łącznej wartości ponad 2 milionów funtów. Okazało się, że skarb został najprawdopodobniej ukryty przez irackich żołnierzy podczas pierwszej wojny w Zatoce Perskiej.